Witam ponownie wszystkich. Dzisiaj jest piętnastego stycznia. Temperatura ujemna. Będę odpalał w kominku mojego syna i będę grzał bufor tysiąc litrów, żeby zobaczyć, na jak długo bufor trzyma, i policzymy średnie zużycie drewna w, w miesiącu styczniu. Więc zapraszam na film. Drewno dwadzieścia osiem kilogramów. Parę kawałków buka. Kominek przygotowany. Jest piętnasta trzydzieści. dziewięć kawałków buka, więc pięć włożyłem do środka. Stan bufora jest trzydzieści dziewięć stopni. Warunki pogodowe straszne, duże wietrzysko. cztery godziny od, od odpalenia w kominku. Zobaczymy, czy wystarczy chociaż na dwadzieścia godzin.
Mamy prawie siódmą trzydzieści, a więc szesnaście godzin. Tak wygląda stan naładowania bufora. To nas interesuje. I zobaczymy, czy wytrzyma jeszcze osiem godzin czasu. Oczywiście wczoraj, jak nagrywałem film, to ta drukarka nam hałasowała, hałasowała w tle te różne dźwięki i odgłosy, bo też mój syn sobie tutaj drukuje, majstrykuje, dlatego były te dziwne odgłosy. A więc udało mi się złapać ten moment, czyli prawie godzina dwunasta. To jest ta sama temperatura, kiedy wczoraj zaczynałem palić w kominku o piętnastej trzydzieści. Czyli brakuje trzy i pół godziny, żeby była doba, ale spaliłem dwa kilogramy buka mniej, więc możemy robić podsumowanie. Oczywiście pompa ciepła się zdenerwowała, bo prawie przez dwadzieścia cztery godziny stała. Sezon grzewczy liczę od początku października do końca kwietnia. Teraz jest za styczeń. Za styczeń wyszło najwięcej kilogramów. No i tutaj byłoby to w, w złotówkach czterysta szesnaście złotych. A więc tak, styczeń ma trzydzieści jeden dni razy dwadzieścia cztery godziny, wychodzą godziny. I teraz, że zajęło nam to palenie tej porcji drewna dwadzieścia i pół godziny, więc dzielimy te dwadzieścia i pół godziny, wychodzi trzydzieści sześć przecinek trzy razy, więc trzydzieści sześć przecinek trzy mnożymy razy cenę, wychodzi czterysta szesnaście złotych i trzydzieści sześć razy dwadzieścia osiem kilogramów wychodzi nam tysiąc szesnaście kilogramów. Więc oczywiście liczyłem po złoty czterdzieści jeden i gdyby podsumować te cztery miesiące, to spaliliśmy buka dwa tysiące siedemset dwadzieścia trzy kilogramy przez cztery miesiące i w złotówkach do tej pory jest tysiąc sto szesnaście złotych. Ale na pewno dorzucę jeszcze z pół metra pod koniec tego liczenia, dlatego że czasami były troszkę większe mrozy niż akurat wtedy, kiedy robię ten test, ale też były dni, kiedy było też cieplej i będzie jeszcze cieplej na przykład w tym miesiącu, więc jest jakby porówno, ale dla naszej sprawiedliwości dorzucimy pół metra albo metr drewna więcej wtedy, kiedy zakończę to liczenie. Żebyście wiedzieli, ile kosztuje kominkiem grzanie mieszkania mojego syna. Także na tym film zakończyłem. Życzę miłego dnia.